Witam. I to już ostatnia w języku polskim książka. Naturalne światło do akwarium i terrarium. Więc firma Sera po prostu tym razem nam pokaże w tej książce, jakie światło jest potrzebne do akwarium oraz terrarium. I tu sobie zobaczymy, zajrzymy sobie. Proszę bardzo. Co można się dowiedzieć o świetle, o odpowiednim oczywiście świetle, oświetleniu terrarium oraz naszym akwarium. Do roślin i do stworzeń wodnych. Jakie moce do roślin i stworzeń wodno-lądowych lub roślin. Tu chodzi o rośliny. Do roślin. A tu mamy rybki, do rybek, do rybek morskich i do stworzeń terraryjnych. Cała tabela pokazana, proszę bardzo. I też bardzo ładnie opisane. Cóż, na razie na tyle. Życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo, bo już będą książki w języku francuskim.